Witajcie, moi drodzy, na kanale. My jako osoby wierzące, jako osoby, które przez wiarę naszych serc uwierzyły w Chrystusa Jezusa, my jako osoby, które doświadczyły z Boga zrodzenia, które doświadczyły napełnienia Duchem Jezusa Chrystusa, powinniśmy przez wiarę naszych serc trwać w Nim, żyć Nim, żyć przez Niego i żyć dla Niego. Powinniśmy przez wiarę naszych serc patrzeć tylko i wyłącznie na Niego. Powinniśmy żyć jako sprawiedliwi. No właśnie, moi drodzy, sami z siebie nie jesteśmy sprawiedliwi. Myślę, że to już wszyscy wiemy. Natomiast <clears throat> Bóg nas zbawił i powołał do relacji z sobą samym. Więc powinniśmy patrzeć na Niego, poznawać Jego, poznawać Jego moc, poznawać Jego głos, Jego plan, Jego pragnienia. Powinniśmy Chrystusa Jezusa zmartwychwstałego widzieć i widzieć chwałę Bożą. Więc moi drodzy, nie możemy patrzeć na siebie i na grzech, na świat, na przekleństwo, a z drugiej strony mówić, że żyjemy w Chrystusie, że jesteśmy ludźmi, którzy są uczniami Chrystusa Jezusa. Jeżeli mamy serce podzielone, z jednej strony patrzymy na przekleństwo, a z drugiej strony mówimy, że żyjemy w Chrystusie, który jest naszą sprawiedliwością. Z jednej strony mówimy, że jesteśmy grzesznikami, upadłymi istotami, a z drugiej strony mówimy, że żyjemy w Chrystusie, to jakoś to mi nie pasuje, moi drodzy. Bóg w Chrystusie na Golgocie wraz z Jego śmiercią i nas zabił i pochował, i za takich powinniśmy się uważać. Więc jeżeli stracimy z oczu samych siebie i ten świat, dla którego umarliśmy, więc i dla siebie samych również, tych grzeszników, grzesznik umarł w Chrystusie, moi drodzy, przestał istnieć, więc przez wiarę naszych serc powinniśmy patrzeć tylko na sprawiedliwego, tego, którego przyjęliśmy, zmartwychwstałego Syna Bożego, Syna Człowieczego, Chrystusa Jezusa. To On jest naszym życiem, On jest naszą drogą, prawdą, rzeczywistością, doktryną, przymierzem. Więc patrząc na Niego, wierząc w Niego, no nie widzimy już skażenia, nie widzimy przekleństwa, nie widzimy świata, nie widzimy tego zepsutego człowieka, nie widzimy już grzesznika, ale patrzymy tylko i wyłącznie na Chrystusa. Patrzymy na błogosławionego człowieka, uwielbionego człowieka. Patrzymy na Boga w Chrystusie Jezusie. Czy taki obraz Jego mamy w sobie?